Jezu Chryste, ten kurcza slow! Ajajajajajajajone, can you maybe teleportacja here tutaj? Dzień doberek, witam serdecznie. Hejka, hejeczka. Poprawmy trochę tę kamerę, co? Jest lepiej? No nie za bardzo. Cały czas mi ten monitor łapie, kurcza. Chyba że ten monitor jakoś... O, zobacz. Dobra, zrobił to. Siema, siema wszystkim, witam serdecznie. Czy sam robiłem te intro? Nie. Ja nie potrafię takich rzeczy robić. Zresztą co ja potrafię w ogóle? Coś tam w Lola potrafię grać, ale to chyba też za dużo powiedziane. Odsuń się! No po co to pod... No, o, odejdź po prostu tym ezem. Dobra. Kurczę, nie poradziłbym tym killem, ale Sylas ma w sumie Dark Seala, więc... Czy cardio na siłowni robię? Niekoniecznie, jestem wielkim fanem. Myślałem, że złapię Niko idzie jak coś chyba. Dobra, whatever. To jest podstawą każdego dobrego draftu. Moim zdaniem ilość C C. Znaczy ilość C C, ale to też do tej ilości C C trzeba kogoś, jakiegoś carry zrobić. Jedna lub dwie postacie powinny być carry moim zdaniem. Często ludzie lubią grać na trzech carry albo nawet czterech. Co to było? Nie wiem. Nie wiem. E U N się nigdy nie zmieni. Ten serwer jest tak stracony. Chłopy, cztery osoby właśnie padły w walce o pierwszy turet w dwudziestej siódmej minucie, gdy Nashor stoi. Kumacie to? Go? Jakoś? Możemy ich odprowadzić do drugiego tego. Co to było za? Nie no, nie chcę być niemiły, ale k***a, panowie, no to jest porażka po prostu. Ta trójka tych ludzi to jest porażka po prostu. Jak można coś takiego robić? Ludzie! No come on! Czy wy to widzicie? A chcecie jeszcze lepszą ciekawostkę? To jest top pięćset serwera. Ci gracze, ta cała dziesiątka, która to jest, to jest top pięćset tego serwera. Kumacie to? Jezu Chryste. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Okay. Nie wiem, jak chyba za bardzo.
Nie zabijemy jej? Dobrze, okej. Jezu Chryste. Daj. A, to jest Nika. Daj. Pomóżmy. Patrz. Śpi. Takie trudne, panowie? Go. Mhm. Powinien trafić. Ten też. O, co? Za tysiąc pięćset mi userki! Ale zjebałem tę walkę, zjebałem walkę, zjebałem. Totalnie zjebałem. G G. Chłop mi za tysiąc pięćset sulci. Korki podszedł, czy nie? Co? To skalera zabiją chyba, nie? Dobra. Kurczę, jakbym też wziął tego rifta, bo to było pięćdziesiąt pięćdziesiąt, to by było przekozacko, co? Nie wiedzą, że my wiemy. Znaczy my widzimy raczej. Nice. Karma wzięła. Jezu, jaki pier... Zielony slow! Dobra, żyje, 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 żyje. Albo nie żyje. Żyje! Dobra. Fuck.
Hej, hej, Gdarek! Co ty k***a robisz, Gdarek? Co ty grasz? Powiedz mi, co ty grasz? Z kim ty grasz? Dawaj go. Weź sobie killa. Masz to? Ty! No żarty sobie robisz tą Gwen pierdzieloną. Dobra, nieważne, to był bait. To było prawo. Kurczę, no ziomal. Co to miało być? Dobra, nie, nie warto to żać. Lepiej zostawić na później. O Jezu, Gwen, chociaż to jest w sumie. O! Dobra, co? Sosito! Dobra, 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 nie ma many. Co tam? Siema. Ja tylko się tak przywitać chciałem. To właśnie jest problem tej zmiany na smajty. To jest właśnie problem, znaczy problem, no dla mnie teraz zajebiście, no bo zajebałem to, ale no ogólnie to nie powinno nigdy mieć miejsca takie coś. No, dzięki Riot. Aczkolwiek nie, no my mieliśmy ten sam level, dobra, nieważne. To, byś, to może przesadziłem akurat i chciałem być jakiś skromny. Nie no, Bogiem jestem i tyle. Ale no jakby to, wiecie o co mi chodzi, jakbym miał na przykład załóżmy dziewiąty level, miałby jedenasty, to mam tę samą szansę na zabranie tego, yy, tego smoka, nie? Nie ma sensu? Ojej, dobra. Uciekniesz? Jezu Chryste, ten kurcza slow! Na paczkach, to jest takie powalone gówno. Muszę się wyleczyć. What the fuck? Dobra. Ja żyję. Okej. Ja nie mam posypki już. O, trzeba lekko wyluzować. Hej. What's up? Podaj to. Ja mam pasywkę, więc mogę się wywalić, jeśli ona ją zabije tylko. Flash? Nawet nie trzeba.
Historie z jeziorka albo działki? Co wy chcecie jakieś historie, kurde, pijackie ode mnie wyciągnąć? Na działkach się trochę klało, no nie powiem, że nie. <laughs> Ale to są stare rzeczy. Ludzie. Czekajcie. Z jeziora? Ty, no kiedyś byłem nad jeziorem Rożnowskim. No, miałem tam ogólnie znajomych ludzi. No i kiedyś sobie stwierdziliśmy, że normalnie zrobimy imprezę przy jeziorku i, i w namiotach będziemy spali. No i tak też zrobiliśmy. No i się nawaliłem jak szpadel. No, grubo to było, nie powiem, że nie. I miałem taką kacówę na następny dzień. A wiecie, Rożnów od Krakowa to jest, no nie wiem, ponad sto kilometrów. Wracaliśmy jakimś busem, na którym tak śmierdziało i normalnie do jakiejś reklamówy musiałem wymiotować. O, niedobrze to wspominam. No, to było zło. A szczególnie to było fajnie, ale no następny dzień był tragiczny. Tragedia była. Do reklamówy? Nie, znaczy no, jakie strać do reklamówy, ludzie. Tyfy. No, zobacz. E sobie użyła. Już ucieczki nie ma. Nawet nie będę musiał ultować. A miałem w planach to. Szmato, dobra, masz. A, szkoda Erki, no ale wolałem nie ryzykować. Ej, halo. Eee, a tu Kajsy nie ma. Dobra, daj mi tego killa. Chyba. Czy kto? Ben, no, zajebiście. Co teraz? Dobra. Panowie. Pomać. Padam. Ajajajajajajajone, can you maybe teleportacja here tutaj? Ty Jonowski. Thanks, buddy. Dobra, przesadziłem chyba. Hmm. Damy radę? What the fuck? Autotoczek. Na slowa. Autotoczek na slowa. Pyk. Nie będę musiał ultować. Dobra. Jeszcze mi pinguje pies, że mu zabrałem killa. Weź L F T. Looking for chyba... Nie wiem co. Nie podbiłem go ani razu. What the fuck? No, za szybkie jest chyba. Chociaż. Ja zanim się naładuję. Ja nawet do tego turretu go nie mogę przytulić, nie? Senna jest dobra. Jest dobrze. O, what the fuck?
Ej. Zabierz go? Dziękuję ci. Jezu, jak z tą mi na plecach. Nie. Nie no, weź, uspokój. A nie mógł poczekać. Aha. Czy tylko mi się wydaje, że ja tu jestem jakiś carry na tym? Ten single, kurde? Mhm. A ja będę głęboko kończy grę jak coś. Jezu Chryste, za jedno zwierzę. To jest po prostu niemożliwe. Czemu na topie jest tyle zwierzaków? Ja tego nie rozumiem. To jest koniec gry? Nie jest koniec. siedem sekund i ona, dobra. Crazy Ben. Jezu, posuńcie miliony pierdzielone. Dobra, zabijam, proszę cię. Autoataki, autoataki, Q. Ja pierd... Zoe ma Ignite'a. Daję tego Ignite'a. Sleepem musi trafić, ale on ma E, więc nie trafi. G G. Trzymajcie się, do jutra. Trzymajcie się. Miłego wieczorku. Papatki, pozdróweczki.